Cześć! Dzisiaj otworzymy nowy fotel Elegance, który jest zapakowany w tych dwóch pudełkach. Zobaczysz dokładnie, co w tych pudełkach jest, jak wygląda zestaw, jak go można zmontować w prosty, szybki sposób. No to zaczynamy. Nazywam się Łukasz Luzar, na co dzień pomagam w wygodnej pracy bez bólu kręgosłupa. Zaczniemy sobie od tego, że fotel Elegance przychodzi w dwóch paczkach, oparcie w jednym i w drugim mamy siedzisko i inne akcesoria, które za chwilę zobaczysz. No to zaczynamy. Otwieramy pudełko pierwsze. Tak jak widzisz, fotel jest zapakowany w folię bąbelkową. To jest akurat oparcie. Jest zabezpieczone, zabezpieczone dodatkowo tutaj taką gąbką, żeby nie został porysowany. No i tak wygląda oparcie. Oparcie, tak jak widzisz, ma od razu zamontowany zagłówek. Także tutaj nie musisz montować zagłówka. Wygląda to w ten, ten sposób. No i tu mamy trzy otwory na śruby, które za chwilę będziemy przykręcać do fotela. Tutaj otwieramy drugie pudełko, w którym jest siedzisko i pozostałe akcesoria, czyli podstawa, kółka i śruby do montażu oparcia wraz z siedziskiem. W początku mamy takie małe pudełko. W tym małym pudełku mamy oczywiście, tu jest gwarancja, jest też instrukcja fotela. Mamy siłownik, to jest w kolorze czarnym. Są też kółeczka, takie specjalne, gumowane, które nadają się fajnie na powierzchnię zarówno twarde, jak i miękkie, tak żeby nam paneli nie porysowało. I w zestawie tu mamy jeszcze klucz imbusowy i te trzy śruby, które będziemy potrzebować, żeby przykręcić oparcie do siedziska. No i tu mamy podstawę. I tu mamy siedzisko zapakowane w folię bąbelkową. Jak widzisz, fotel jest dobrze zap- zapakowany, bo też chroni dodatkowe kartony nas tutaj. No, trzeba ostrożnie używać noża, żeby tu nie, czasem nie, nie pociąć siedziska. No i tak wygląda siedzisko po otwarciu. Jest przykręcone, są przykręcone od razu podłokietniki.
I mamy tutaj właśnie wejście na trzy śruby, które będziemy montowali do oparcia. Zaczynamy montaż. Po pierwsze zaczniemy sobie od podstawy i kółeczek. Wyciągniemy kółeczka, będziemy kółeczka wkładać do podstawy. Bardzo prosto, po prostu wystarczy włożyć kółeczko w otwór.
Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
No i tak wygląda baza już z kółeczkami. Także szybko, szybki montaż. Następnie mamy amortyzator. Kiedy mamy zamontowane kółeczka do podstawy, montujemy amortyzator, wkładając tą stroną do podstawy. No i on sobie tu siedzi, nie przechodzi nigdzie na dół, on tutaj blokuje, bo jest wycięcie szersze u góry, więc jakby tylko wystarczy go włożyć. I na to nakładamy siedzisko. Tu mamy taki specjalny otwór, do którego będziemy wkładać siedzisko. Wystarczy włożyć i już jest zamontowane. Tak jak widzisz, wszystko siedzi, nic nie trzeba było tam dokręcać. Siedzisko nam działa. Kolejnym krokiem to przykręcenie siedziska do oparcia. Tu mamy ten zestaw śrubek trzech z kluczem imbusowym, z którego właśnie teraz korzystamy.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Dokręcicie te śruby, to ważne sprawdzić, żeby ta odległość tutaj pomiędzy siedziskiem a oparciem z jednej i z drugiej strony była taka sama, żeby nam się przy kręceniu oparcie nie przesunęło ani w lewo, ani w prawo, więc warto sobie sprawdzić, że ta odległość jest po prostu taka sama z jednej i z drugiej strony. Możemy sobie wysunąć to siedzisko trochę do przodu, żeby zobaczyć właśnie, czy to jest dobrze równo przykręcone. I jak mamy, to wtedy sobie dokręcamy. Gdyby okazało się, że mamy delikatnie w lewo, w prawo, to trzeba delikatnie poluzować, wy, wyśrodkować sobie to oparcie, żeby było na środku i wtedy jest ok. Tak wygląda fotel złożony. Tak jak widzisz, prost, prosty montaż. Pudełko jest dobrze zabezpieczone, tak żeby Twój fotel wyglądał jak nowy. W opisie tego filmu znajdziesz link do tego fotela Elegance, gdzie będziesz mógł kliknąć i zakupić ten fotel, poczytać też więcej informacji o nim. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.